Radosław Sikorski wspiera ludobójstwo i nie zgadzam się, żeby takie osoby były zapraszane na moją uczelnię.
Nie, proszę zostawić tą panią. Proszę pozwolić jej. Jesteśmy na uniwersytecie. Wolno mieć inne poglądy, prawda, magnificencjo? Tylko gdyby mogły panie wysłuchać tego, co ja mam do powiedzenia. Bo właśnie jeszcze nie.
Wysłuchaliśmy już pana, wysłuchaliśmy tego, jak wypiera pan ludobójstwo w Palestynie i nie zamierzamy słuchać więcej. Żądamy embarga i sankcji na Izrael.
Na uniwersytecie jednak warto posłuchać różnych racji.
Hańba, że na moją uczelnię jest zapraszana osoba, która wspiera ludobójcę i ma krew na rękach.
Nie wiem,
Hańba!
czy jest z nami pan ambasador Izraela, ale <clears throat> zapewne nie był zachwycony wtedy, gdy wielokrotnie krytykowałem zarówno nadmierne użycie siły przez Izrael w strefie Gazy, jak i nielegalne osadnictwo na zachodnim brzegu. Natomiast nie zapominamy o tym, skąd wzięła się operacja izraelska w strefie Gazy. Mianowicie zaczęła się od bezprzykładnego ataku terrorystycznego Hamasu.